Did you just tell him not to play with himself?
Powiedziałaś mu, żeby nie bawił się sam?
I don't know if you can recover from that, man.
Nie wiem, jak z tego wybrniesz.
I really don't.
Oh, I'm being such an idiot.
Idiotka ze mnie.
I mean, he's used to these perky, giggly posh girls, and I'm in there being rude and sarcastic and twitchy.
Przywykł do roześmianych lasek, a ja jestem sarkastyczna i niemiła. Podzielone ja. Ku feministycznemu teatrowi. Czarownice z Salem. Odzyskamy noc.
What do I do?
Co robić?
Sex.
Uprawiaj seks.
Do sex.
Seks? Ale co?
Yeah, but...
But what?
<laughs> I mean, what's he doing here?
Co on tu robi?
I mean, he slept with most of our year, most of the year below.
Przespał się z większością dziewczyn z naszego i młodszego roku, w końcu dotarł do mnie?
Has he just worked his way down the list and got to me?
Do you think you might be overthinking this?
Może za bardzo kombinujesz.
If he is working through your list, it's your turn, baby.
A nawet jeśli przyszła twoja kolej,
Okay, just go back in there, don't speak, and let your body do the talking.
wracaj tam i nic nie mów. Niech twoje ciało przemówi.
No.
Nie.
No?
Nie?
I'm going to chat.
Będziemy rozmawiać.
Chat.
I'm going to get to know him.
Chcę go lepiej poznać.
What a waste.
Wszystko.